W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci schemat pielęgnacji skóry dojrzałej. Jesteś ciekawy, z jakich etapów się składa? Zostań ze mną. Na dzisiejszy odcinek zaprasza nutridome, sklep i aplikacja z wyselekcjonowanymi kosmetykami. Znajdziecie tam kosmetyki do pielęgnacji twarzy, ciała, włosów i makijażu. Zanim omówię poszczególne etapy pielęgnacji, chciałabym powiedzieć, wydaje mi się, bardzo ważną rzecz. Kosmetyki, które będziemy dobierali, będziemy dobierali zawsze do swoich potrzeb, ponieważ każda nasza skóra ma troszeczkę inne potrzeby. Mamy wszystkie skóry dojrzałe, ale może być skóra dojrzała, która jest na przykład skórą naczynkową. Będziemy dobierali tutaj inne kremy, sera, czy też inne jeszcze kosmetyki. Będziemy miały skórę na przykład atopową. Tutaj również poszczególne kosmetyki będą różniły się od kosmetyków, kiedy będziemy na przykład chciały wzmocnić naczynka krwionośne. Natomiast schemat pielęgnacji przy każdej skórze, przy każdym typie skóry jest taki sam. Każdy etap wygląda dokładnie tak samo, tylko tyle, że dobieramy odpowiednie do potrzeb naszej skóry kosmetyki. I naszą pielęgnację zaczynamy od oczyszczania skóry. I to jest faktycznie pierwszy etap, który bardzo często pomijamy, bo tak wydaje nam się, że na przykład jak nie robimy makijażu, że nie trzeba skóry oczyścić, że wystarczy ją umyć szybko, żeby już była przygotowana. Od demakijażu, od oczyszczenia zależy bardzo dużo, ponieważ wtedy skóra dobrze oczyszczona, po pierwsze przygotowana jest na przyjęcie dalszych etapów pielęgnacji, a po drugie także, wykonując demakijaż, wykonujemy też taki delikatny masaż, który wzmacnia krążenie krwi i wzmaga wszystkie procesy, które w skórze zachodzą. Proces tworzenia się nowych włókien kolagenowych na przykład, proces odbudowy skóry, warstwy hydrolipidowej itd., itd. Ja jestem zwolenniczką delikatnego, powolnego, ale i skutecznego oczyszczania. Bardzo dobrze przy mojej dojrzałej, suchej skórze, wrażliwej skórze sprawdza się oczyszczanie dwuetapowe. Czyli w takim oczyszczaniu zaczynam najczęściej od zastosowania olejku, który rozpylam albo nakładam najlepiej na swoje dłonie i tym olejkiem wykonuję przy okazji masaż, usuwając różnego rodzaju resztki kosmetyków kolorowych, resztki kremów z filtrem, resztki zanieczyszczeń, które także przecież gromadzą się na naszej skórze. Później, kiedy spłukuję olejek, Czas na inny kosmetyk i najczęściej jest to pianka. Bardzo lubię pianki dzięki temu, że mają one bardzo delikatną konsystencję. Mam wrażenie, że bardzo ładnie jakby wnikają w skórę i w sposób skuteczny, ale bardzo łagodny pozwalają usunąć różnego rodzaju niechciane na tej skórze składniki. Także pianki przy pielęgnacji skóry wrażliwej mogę Wam polecić, ale z tym założeniem, że pamiętajcie, że dobieramy je zawsze do potrzeb naszej skóry, konkretnej skóry, którą my mamy. Kolejnym etapem pielęgnacji po oczyszczeniu jest etap stosowania toniku do skóry. Jak oglądałam programy, gdzie wypowiadali się różni kosmetolodzy, albo czytałam też artykuły na ten temat, to widzę, że tutaj zdania są podzielone. Niektórzy polecają ten etap włączyć, niektórzy zaś uznają, że jest on wskazany, aczkolwiek niekonieczny. Wydaje mi się, że tonik może bardzo dużo zrobić dobrego naszej skórze, chociaż przyznaję, że jak mi się kończy tonik, to też ten etap pomijam, ale tonik przede wszystkim przywraca właściwy pH naszej skóry, co ma przede wszystkim znaczenie wtedy, kiedy z jakichś powodów to pH się tutaj zmieniło, na przykład niewłaściwą pielęgnacją to uczyniliśmy. Także taki tonik rzeczywiście może nam to pH przywrócić, a jednocześnie to jest taki pierwszy etap tak naprawdę, gdzie my już mamy pielęgnację, ponieważ dzisiejsze toniki mają w sobie także różnego rodzaju składniki, które nas nawilżają naszą skórę. Chociażby są tam różne ekstrakty z kamelii japońskiej. Są tam też, na przykład jest także kwas hialuronowy, witamina C, czy jeszcze inne takie składniki, takie czynniki, które do potrzeb naszej skóry mogą być tutaj dobrze przystosowane. Możemy mieć toniki takie, które po prostu nalewamy na płatek i tym płatkiem kosmetycznym sobie tutaj na twarz tonik nakładamy. Ja przyznaję, że ja wolę toniki takie, które mają spryskiwacz, dlatego że tutaj możemy zrobić od razu taką bardzo delikatną mgiełkę, którą rozpylamy na naszej twarzy i ta mgiełka od razu nas pielęgnuje, a poza tym zobaczcie, nie musimy tutaj wprowadzać niczego jeszcze innego, na przykład nie potrzebujemy używania wacików. Skóra dojrzała to jest też często taka skóra, która nie lubi zbytniego pocierania, dotykania, także jeżeli możemy to zrobić bez użycia waciku, to tym lepiej. I tutaj bardzo ważny etap w zastosowaniu toników, który my często pomijamy albo nawet nie wiemy, że tak trzeba robić. Mianowicie nigdy nie pozwalamy tonikowi zastygnąć na naszej skórze. Nigdy nie zostawiamy go dłużej niż na mniej więcej 30 sekund, dlatego że parując ten tonik także wyciąga jakby wilgoć z naszej skóry, co może spowodować, że zamiast nawilżyć wręcz Przesuszy nam skórę. Także tonik po mniej więcej 30 sekundach warto też usunąć sobie czymś bardzo łagodnym. Czasami to wystarczy po prostu ręcznik papierowy, którym delikatnie skórę osuszamy i w tym momencie skóra jest już przygotowana na kolejne etapy pielęgnacyjne. Ja bardzo polecam Wam teraz jako kolejny etap zastosowanie serum. Sera mają wysokie skoncentrowanie czynników aktywnych, składników aktywnych i właśnie serum jest najczęściej tym preparatem, w którym te składniki mogą wniknąć w głąb naszej skóry. Natomiast zawsze trzeba też pamiętać o tym, że serum, aby działało, powinno być też przykryte kremem, żeby stworzyć taką warstwę okluzyjną, żeby dać warunki serum, żeby faktycznie mogło ono świetnie naszą skórę pielęgnować. Jeśli chodzi o sera, to mamy na przykład takie tutaj serum z witaminami A, C, E. Ja bardzo lubię witaminy, które mam wrażenie, że tak jak witaminy odżywiają moje ciało, kiedy przyjmuję je z pokarmów naturalnych, tak i w tego typu kosmetykach odżywiają naszą skórę, wspomagają takie procesy, które naszej skórze w dojrzałym wieku są potrzebne, chociażby rozświetlenie skóry, odżywienie, a nawet regeneracja. Witamina E jest taką witaminą, która może także powodować regenerację skóry. Serum przykrywamy zawsze kremem. Możemy przykryć je także maską, ale to już za chwileczkę o tym powiem. Bardzo ważnym etapem pielęgnacji jest dla mnie także pielęgnacja skóry pod oczami. Myślę, że nie powinniśmy stosować tego samego kremu i serum pod oczy, co na resztę twarzy, dlatego że skóra pod oczami ma swoje potrzeby. Ona troszeczkę inaczej zachowuje się jak skóra na całej twarzy. Na przykład czasami mamy skłonność do obrzęków właśnie w tej okolicy pod oczami, czego nie ma na innej części twarzy. Bardzo często nasza skóra pod oczami jest bardzo cienka. Widzimy wtedy różne sińce, które też chcemy zamaskować korektorem, a jeżeli pielęgnacja jest nieprawidłowa, ten korektor niewiele nam tak naprawdę da. Stąd też serum i przykrywający je krem na tym etapie jest bardzo potrzebny, powiedziałabym nawet, że jest niezbędny. I kolejnym etapem, który warto także zastosować po tych wszystkich kremach, serum, tonikach i oczyszczaniu, to jest filtr, czyli zastosowanie kremu albo innego preparatu z filtrem SPF. I tutaj my czasami uważamy, że jeżeli na dworze nie świeci słońce, albo jest taki właśnie pochmurny, chłodny dzień, albo nie jesteśmy w trakcie kuracji retinolowej, no to po co nam te filtry? Są niepotrzebne, niech skóra oddycha, niech się opali, niech słońce doświadczy. Natomiast my nie bierzemy pod uwagę też często tego, że nie tylko mamy tutaj promieniowanie UVB, czyli takie promieniowanie, które może spalić naszą skórę, spowodować nadmierne jej opalenie, ale dociera do nas także promieniowanie UVA, czyli takie promieniowanie, które powoduje degradację włókien kolagenowych, które powoduje Nasilenie się na przykład utraty wilgoci w naszej skórze i to promieniowanie UVA działa niestety także wtedy, kiedy dzień jest całkowicie pochmurny. I to promieniowanie UVA niestety dociera także do głębszych warstw skóry. Oczywiście nic się nie stanie, jeżeli raz nie zastosujemy takiego kremu, natomiast jeżeli nie mamy go włączonego w naszą pielęgnację na stałe, no to skutki mogą być naprawdę złe. I to jest taki schemat pielęgnacji, który możemy stosować przy pielęgnacji dziennej. Pielęgnacja wieczorna jest moim zdaniem bardzo podobna, z tą różnicą, że na przykład, no ja oczywiście nie stosuję filtra, czyli kremu z filtrem już z SPF-em żadnym nie stosuję w pielęgnacji wieczornej. Jest to niepotrzebne w tym momencie. Natomiast zamiast lekkich formuł kosmetyków, które świetnie potem łączą się z kosmetykami do makijażu, z podkładem, z pudrem czy też innymi, stosuję tutaj też takie kosmetyki o bardziej treściwych konsystencji. Moja skóra sucha, skłonna do takiej pokrywania się siateczką zmarszczeń, już nie tak jędrna, bo to tak naprawdę już bliżej 60 niż 50 jest, bardzo lubi taką gęstą konsystencję, treściwą konsystencję i właśnie wtedy, kiedy mamy naturalny taki czas, kiedy skóra się regeneruje, czyli noc, można zastosować właśnie tego typu składniki. To jest też świetny moment, kiedy możemy zastosować maskę na twarz. Oczywiście możemy stosować ją w każdym etapie pielęgnacji, czy także w dziennym, w każdym rodzaju pielęgnacji, ale nocą skóra przyjmie więcej tych składników, które w skoncentrowany sposób w masce dostarczamy. I na przykład moja jedna z ulubionych masek to jest ta maska Aggie z kolagenem, która pięknie odżywia, pięknie uelastycznia twarz, także budzimy się rano nie tylko wyspane, ale też piękniejsze niż kładłyśmy się spać. Jestem bardzo ciekawa, czy stosujecie także taki schemat pielęgnacji, a może macie inny schemat, który działa, który możecie się podzielić razem ze mną i z innymi widzami. Chętnie poczytam komentarze na ten temat pod filmikiem. A teraz dziękuję. Do zobaczenia następnym razem.